Cześć! Jeśli trafiłeś na ten kanał i na ten filmik, to zakładam, że przygotowujesz się do egzaminu adwokackiego i pewnie zastanawiasz się i dręczą Cię podobne przekonania, podobne obawy, które mi towarzyszyły przed moim egzaminem adwokackim. Widzisz, czuję się uprawniony, żeby dzisiaj rozwiać te Twoje wątpliwości, rozwiać te Twoje obawy, bo sam przez to przechodziłem, sam przygotowując się do egzaminu adwokackiego i wiem mniej więcej, z czym się mierzysz. Dokładnie te same obawy słyszałem u moich aplikantów, których od wielu lat przygotowuję do takich egzaminów i są to ciągle te same powtarzające się rzeczy. Cieszę się bardzo, że będę mógł podzielić się z Tobą moim doświadczeniem i uspokoić Cię i trochę rozwiać Twoje obawy i pewne takie paraliżujące przekonania, które powodują, że mamy trochę niską samoocenę, powodują, że nie chce nam się zabierać do tego materiału, że tego jest ogrom i wydaje nam się, że ten egzamin jest bardzo trudny. Dzisiaj rozbijemy te wszystkie obawy w pył. Powiem Ci, co możesz zrobić, aby przygotować się do egzaminu i czy rzeczywiście te obawy są faktycznie realne. Czy rzeczywiście ten wilk jest taki straszny, jak go malują? Tych paraliżujących przekonań jest bardzo wiele, natomiast ja wybrałem akurat w tym filmiku trzy takie najczęstsze obawy, które ciągle powtarzają się z roku na rok i które ciągle słyszę. Są to obawy, które bardzo łatwo można obalić i które zaraz opowiem Ci i trochę łatwiej będzie Ci przygotować się do egzaminu. Mam nadzieję, że ten filmik sprawi, że zmienisz swoje podejście do tego egzaminu, że zmienisz swoje nastawienie, a to już jest połowa sukcesu. Obejrzyj ten filmik do końca, ponieważ na samym końcu przygotowałem dla Ciebie niespodziankę, która jest naprawdę wyjątkowym prezentem dla Ciebie i pozwoli przygotować Ci się do egzaminu adwokackiego z prawa karnego, pozwoli Ci sformułować odpowiednie zarzuty, więc oglądaj do końca. Przekonanie numer 1, które ciągle słyszę na nowo i ciągle słyszę od moich aplikantów, tak samo i ja, nie dziwię się temu, dlatego że to samo i ja powtarzałem. To przekonanie polega na tym, że stresujesz się, że jest bardzo mało czasu, że tego jest bardzo dużo i wydaje Ci się, że musisz znać na pamięć wszystkie przepisy, że musisz to wszystko wkuć, że nie czujesz się na siłach, że jest tego za dużo po prostu, ten ogrom materiału. Faktycznie tak jest. Prawo jest niesamowicie obszerną dziedziną i każdy z tych części składa się z wielu, z wielu elementów. Natomiast chciałem Cię dzisiaj uspokoić i obalić to przekonanie. Jest ono błędne, całkowicie zapomnij o tym i nie stresuj się tym, że brakuje Ci czasu. Oczywiście, jeżeli zaczniesz się uczyć na 3 dni przed egzaminem, to oczywiście jest to za mało czasu. Natomiast nie jest prawdą ten mit, że musisz mieć teraz rok albo i więcej, żeby się do tego wszystkiego przygotować.
Jeśli oglądałeś moje poprzednie filmiki, a może jeszcze ze studiów, pamiętasz taką zasadę, która w moim życiu sprawdza się bardzo często. Mianowicie chodzi mi o zasadę Vilfredo Pareto. Jest to zasada, która mówi, że 20% nakładów, zasobów przekłada się na 80% wyników. Tak? Przekładając to wszystko na egzamin, wystarczy poznać 20% zasad, schematów, przepisów, takich najczęstszych błędów, które się powtarzają i te 20% przełoży się na 80% szansy powodzenia w Twoim egzaminie. To jest bardzo dużo. Widzisz, możesz nie być ekspertem w danej dziedzinie, może wydawać Ci się, że tego jest naprawdę za dużo i masz za mało czasu, ale gwarantuję Ci, że znalezienie tych 20%, które będą esencją, które będą tą pigułką wiedzy, która jest naprawdę istotna, jeżeli skoncentrujesz się tylko na tych 20%, a ja powiem Ci dokładnie, jak to zrobić, to gwarantuję Ci, że to przełoży się na 80% wyników, a to już jest wystarczający próg, aby ten egzamin zdać pozytywnie. Jak znaleźć te 20%? Jak skoncentrować się akurat na tych 20%, które przełożą się na te 80%? No, zauważ, że na moim kanale, na filmikach koncentruję się, jeśli chodzi o apelację karną, koncentruję się na tych 20% tej właśnie obszarów, gdzie możesz znaleźć najczęstsze błędy, najczęstsze zarzuty, jak formułować te zarzuty. Widzisz, i to jest właśnie ten obszar tych 20%. Pamiętam, że takim moim bardzo mocno ograniczającym przekonaniem, które bardzo mocno paraliżowało mnie i powodowało wielki lęk przed egzaminem, to był fakt, że niektóre dziedziny na mojej aplikacji po prostu były potraktowane po macoszemu. To znaczy w mojej kancelarii nie zajmowałem się na przykład prawie w ogóle prawem gospodarczym. Były obszary, które były bardzo dobrze mi znane, których pisałem sporo apelacji, pism procesowych. I na przykład panicznie bałem się przed egzaminem części gospodarczej, tak? Czyli pisanie umów, sporządzanie jakiejś umowy. A musisz też wiedzieć o tym, że mój egzamin był o tyle specyficzny, że ja zdawałem w 2010 roku i w ogóle był to pierwszy raz w takiej formule, jakiej widzisz teraz ten egzamin wygląda. W związku z tym nie było żadnych materiałów, nie było niczego, a na dodatek pisaliśmy wszystko ręcznie, więc no, było to dosyć spore wyzwanie i całkowity brak jakichkolwiek materiałów do nauki z poprzednich lat. W związku z tym nikt nie wiedział, z czym tak naprawdę przyjdzie mu się zmierzyć. W związku z tym możesz mieć takie przekonanie, że pewne obszary są dla Ciebie, będą po tych 3 latach, po prostu nie będziesz czuł tego prawa karnego, czy prawa cywilnego, czy też prawa administracyjnego. I to jest zupełnie normalnie. No nie można być ekspertem we wszystkich dziedzinach i nie możesz się we wszystkim specjalizować. I to jest całkiem normalne, że akurat z jakiejś dziedziny będzie Ci trudniej. Może to być akurat prawo karne. I tutaj znowu pragnę Cię uspokoić i pragnę Cię zachęcić do tego, aby to przekonanie całkowicie wyeliminować ze swojego myślenia. Dlatego, że Widzisz, ja również musiałem zmierzyć się z prawem gospodarczym, ale wystarczyły mi na przykład 2 tygodnie takiej intensywnej koncentracji na tych 20% zasad konstruowania umów, przygotowywania, przeczytania dużej ilości właśnie wzorów tego typu umów. I widzisz, może nie była to moja najlepsza w życiu umowa, którą napisałem w tym egzaminie. Może dzisiaj nie wydałbym tego klientowi i jeszcze bardziej bym ją poprawił, podrasował. Ale to wystarczyło, te 20% poświęcone na te najważniejsze zasady sprawdziło się i przełożyło się na 80%, więc nie przejmuj się, nie załamuj, że jakieś dziedziny nie czujesz, bo wystarczy poświęcić te 2 tygodnie takiej intensywnej pracy nad esencją, nad głównymi zasadami, które pokażę Ci, zaprezentuję Ci, przedstawię w odpowiednim czasie i to zaowocuje. W związku z tym ten mit naprawdę i to przekonanie uważam jest na wyrost. Przekonanie numer 3, które ileż to razy słyszałem i ile razy mierzyłem się z tym, kiedy przygotowywałem kogoś, uczyłem, jak pisać apelację. Mamy też taką skłonność do perfekcjonizmu. Prawnicy to mają, musisz to przyznać, że często mamy coś takiego, takie doprecyzowanie, dopieszczanie i ciągłe kombinowanie. Widzisz, ja miałem przed swoim egzaminem, można powiedzieć, taką nerwicę natręctw, czy mój zarzut, który podniosę, na przykład w apelacji karnej, czy akurat nie zrobię tutaj błędu, bo zacząłem już mieć tak dużo wiedzy i tak wiele tych orzeczeń na temat konstruowania, na tematy związane właśnie z błędami, które adwokaci popełniają, więc w końcu zacząłem już mieć taki mętlik, że w zasadzie wydawało mi się, że każdy zarzut, który mogę podnieść, jest właściwy i ciągle nie mogłem zdecydować, który to będzie. I nie wiem, czy też tak masz, ale ja zauważyłem po sobie, że miałem im więcej wiedzy, tym więcej pytań i wątpliwości i w końcu pojawiło się już taki paniczny lęk, czy faktycznie wybiorę dobry zarzut. Tym bardziej mój stres był większy, bo wiedziałem, że na przykład jeśli mój egzamin będzie poprawiała konkretna osoba, to wiedziałem, że nie będzie tutaj taryfy ulgowej i wiedziałem, że jeśli popełnię ten błąd, to obleję ten egzamin. Co się u mnie sprawdziło? Dla mnie bardzo odkrywcze było to, że można formułować zarzuty ewentualne. I jeżeli już miałem, to mnie bardzo uspokoiło, ponieważ jeśli miałem już dwa zarzuty, które mogły być i były dobre, pomyślałem sobie, że w końcu mogę podnieść zarzut ewentualny. I to bardzo mnie uspokoiło, dlatego że mogłem podnieść dwa zarzuty, jeden podnieść ewentualnie i nikt nie może mi z tego tytułu oblać egzaminu i powiedzieć, że zrobiłem coś złego, pod warunkiem, że zachowam odpowiednią kolejność. Widzisz, jest pewna hierarchia tych zarzutów i jeżeli już naprawdę nie możesz się zdecydować, no to nic nie stoi na przeszkodzie, aby jeden zarzut podnieść jako główny, a drugi jako ewentualny. I to naprawdę zniosło wiele stresu, bo rozwiązało moje problemy. Jeśli tutaj nie trafiłem, i tak samo teraz w apelacjach karnych stosuję ten zabieg do tej pory, Wolę zrobić coś więcej, bo jeśli ten zarzut okaże się nietrafny, no to zawsze będę miał ten zarzut ewentualny, który sąd rozpozna na wypadek, gdyby ten pierwszy nie chwycił. Zgodnie z obietnicą o tym, co pisałem na Facebooku i zgodnie z tym, co powiedziałem na początku tego filmiku, przygotowałem dla Ciebie wyjątkowy prezent. Jest to naprawdę bardzo przydatne narzędzie do poznania metodologii sporządzania zarzutów apelacji karnej. Więc, aby ułatwić Ci naukę, aby usystematyzować Ci wiedzę i abyś skoncentrował się na tych 20%, o których mówiłem, przygotowałem e-book, na którym znajdziesz 5 najczęstszych błędów podczas formułowania zarzutów apelacji. Postanowiłem to wszystko usystematyzować, zebrać, skondensować w ramach takiej pigułki wiedzy, takiego punktu startowego, od którego możesz zacząć. To już bardzo mocno zwiększy Twoje szanse na zdany egzamin. Jeśli więc nie czujesz do końca prawa karnego, jeśli jest to dla Ciebie taka obca materia, którą gdzieś tam traktowałeś po macoszemu, na przykład Twoja kancelaria specjalizuje się w sprawach cywilnych i prawo karne zawsze gdzieś było po prostu marginalizowane, to ten e-book jest właśnie dla Ciebie. On bardzo fajnie poukłada Ci wiedzę, pokaże, gdzie jest 5 najczęstszych błędów, które ja popełniałem, które popełniali moi koledzy i które ciągle niestety gdzieś tam się zdarzają, jak czytam apelacje karne i ciągle niektórzy mają z tym problem. Jedyne, co musisz zrobić, to kliknąć link, podążać za instrukcjami, ściągnąć sobie tego e-booka i przeczytać. Jest to naprawdę taka kwintesencja mojej wiedzy a propos metodyki sporządzania zarzutów procesowych. Bardzo gorąco Ci go polecam i jest to mój prezent na Mikołajki. Bardzo chętnie przeczytam w komentarzach, jakie Wy macie obawy związane z egzaminem. To pomoże mi na przykład skonstruować kolejny filmik, nagrać kolejny filmik, którym być może nie wymieniłem czegoś. Możliwe, że jeszcze z czymś się zmierzycie i jest to dla Was mocno paraliżujące, może czymś się stresujecie. Śmiało pytajcie, piszcie. Bardzo też gorąco zachęcam Cię do zapisania się do naszej grupy na Facebooku. Jest tam już sporo osób, sporo adwokatów. Ciągle rozwijamy tą platformę komunikacji. Zamieszczam tam kazusy, zamieszczam tam materiały, których możesz korzystać i wymieniać się swoim doświadczeniem. Bardzo gorąco zachęcam Cię do wzięcia udziału w tej grupie. Jeśli ten filmik spodobał Ci się, jeśli uważasz, że jest pomocny, jeśli w jakimś stopniu zmniejszył Twoje obawy przed egzaminem i nastroił Cię pozytywnie, zachęcam Cię do subskrypcji tego kanału, bo będzie tutaj działo się znacznie więcej, będzie tutaj coraz więcej filmików i jeśli chcesz wiedzieć jako pierwszy o kolejnych materiałach, o kolejnych filmikach, serdecznie już teraz zapraszam Cię do subskrypcji, wówczas będziesz wiedział jako pierwszy. Serdecznie dziękuję Ci za obejrzenie tego filmiku, cieszę się, że poświęciłeś ten czas. Do zobaczenia w kolejnych filmikach.